O, nie widzieliście tego, nie widzieliście tego, dobra? Dzięki. <laughs> Nikt nie widział, więc spoko. Siema, witam. Ty, co jest, kurde? Stream Deck mi się rozpierdzielił. Co jest? Nie działa mi Stream Deck, żeby mutować mikrofon. Ty, laguje mi kamerę? Co jest? To na moim OBS-ie? Też to widzicie? Hej, są lagi? Halo, komputer, co się z tobą dzieje? Co ona odpierdziela, ta kamera? Dziwne, tego jeszcze nie grali. Nie, ten Diego nie wziął kraba w ogóle, co jest? To też nie miał sensu. Chociaż? Powinno sflashować school. No, no nie zerkawał. No cóż. O, kurde, masz ściankę? Nie masz. Kurczę, muszę pingować chyba to E, że będę chciał grać, nie? Nie, nie, o nie. Chociaż. No dobra, szkoda, że nie zdążyłem. Ale silensik, niefortunny. Okej, może być. O Jezu. Przepraszam, moja wina. Dobra. O, to spank idę. Dobra. Yasuo ma wciążarkę. Dobra, nawet nie musiał używać, spoko. Fajnie, jakbyśmy ten turet jeszcze wzięli. Okay. Dobrze, tam jest Aphelios. I like Jinx. Nie, no nie było zaś... Wizji nie było, tak? O kurde, to jest piątka. Izak 5. Aha, no tak. Okej. Nice. Jakieś W coś tego? Takiego? Okej.
Karen tepuje. Nice. Nice. Dobra. To nam daje na Shora 100%. I think we can win. Oh no, we don't. Dobra, robię to. Robimy to. Kerena rozjechali, szkoda. No to nie ma chyba znaczenia. O kurde, żem dał. Dobra, musiałem flash spalić, bo źle zagrałem. Ech. Dobra, kończymy midem. Go. Nice. Good job. Are we really that good? Napierdzielaj to, proszę cię. Dobra, dziękuję. Free. O. No chujówka lekka. Erka. Dobra. No i superancko. Da się. Okej. Kurczę, no orda nie mają, nie ma ordy TPK. Nie chciałbym oddać tego smoka. No ale muszę. Nie chcę, ale muszę. Nic nie widzę. A nie kliknął mi się tam był. Kurde, mogłem chyba. Do końca, ale się bałem. There we go. O! Nie widzieliście tego, nie widzieliście tego, dobra? Dzięki. <laughs> Nikt nie widział, więc spoko. Ej, go tutaj. Dobra. Ile to ma? 8000, okej. Dobra, i tak strollowali trochę, szczęście. Okej. One more, one more.
Dobra. Dobra, wejnuwa leci. Może topa dla pewności jeszcze. O kurka wodna, Johnny, what are you doing? Nic nie widzę. Ale takie zajebiście. Ja posuń się tym ludem. Się nie mogę ruszyć. Ło, ale podrzucik. Dobra, zawsze chciałem pograć jajkiem, daj mi to. Nie wiem, czy czasem nie ma tutaj już Xina? Jest tu. A ja miałem reda, on ma. A. Dwa. Ja pier... Dobra, on pada. No ale on chyba powinien schodzić, kurczę, z tomerką, Malphite wyda... No i się wyjebałem. O, żyje! Pasywa. Malphite. Nie wiem, czy ten Malphite się powinien ruszyć z tego topa, czy on tak powinien stać tam? Bo mi widać na tym bardziej, czy nie? Nie wiem. No, poleciała już sama. O, 20. To jest za. No nie no, ale force, egzosi. Czy to wystarczy? Kurka wodna, to było way too close. Sedek broni, nie wiem. Masz erkę? Dzięki. Też mech. <gasps> Ma to sens? Też nie zabija go Malphite chyba? Ty, on się zrobił w ogóle pod tanka, tym Malphite. Ten. Aha. Malphite? Kurwa, no najgorsze jest to, że ten Malphite, no musi mieć erkę, żeby cokolwiek znaczyć, nie? O kurka wodna, no mogło być lepiej, co?
3 za 3, to nie jest dobry trade. Hey! You coming? Jhin? A, jesteś low, dobra, nieważne. Aha. A Jinx tu jeszcze nawet nie ma. Ej, co? E! Co to było? A, też chyba nie teleportuje, no. Malphite! Tylko mamy low DPS. Ups. Ma jeszcze. Okej. Go, go, go. Do it, do it, do it, do it, do it. Dawaj go po głowie. Dobra, i teraz Nashor. Malphite ma R-kę? Ma, za 3 sekundy, dobra. Hej. No nie. Ej, Kubi się kliknęło. Ty, Kubi się tam nie kliknęło z jakiegoś powodu na początku, nie wiem czemu. No chyba to mają, nie? I believe in you guys. Wiktor ma jeszcze ulti. He very strong. Dobra, jesteś silny, jak Andrzej Gołota. Dobra. Oj, już to nie weszło, szkoda. No i cześć. No i mają za dużo kurwa damage'u po prostu. A Malphite nie zagrał ulti znowu, ale tego człowieka, no. Kurde, nie wiem, czy flipujemy tego smoka po prostu just like that, czy co? Dobra, free. Nice try. Dawaj Q. Erką ją zabiję chyba. Dobra. Xin będzie Erkę zagrywał też. Ja tankuję? Szkoda, że ja nie. Malphite. 4 za Jhina, nie mamy wave'a na midzie. Dobra, no nic, smok w bota chyba? Oj, aha, Fizz flankę szuka, kurde. Trochę nas w kanapkę robią. Ciekawe, co jest, czemu nie? Korona. Korona Kielce. O, Malphite ma ulti. Nashor? Dobra, go Nashor.
Kurczaki. Masz flasha, Malphite? Dobra, nice. Nie no, ten Wiktor jest totalnym zawodowcem, super. No ale w sumie gra godna gry o Mastera chyba. Co nie? Oj. Chronimy nasze carry. Czym się wydaje, że ten set grał pierwszy raz setem? Nie, zagrał 18 gier. A, come on. Powrót. I tyle. Trzymajcie się, miłego wieczorku. Hello.